MrBeast, filantrop, topowy twórca na YouTube, inspiracja młodego pokolenia. Osoba, która tworzy filmy z tytułami takimi jak Wydaję milion dolarów w dwadzieścia cztery godziny, otwieram restaurację i płacę każdemu, kto w niej coś postanowi zjeść. Ostatnia osoba, która przestanie dotykać prywatnego samolotu, wygrywa go, czy Squid Game o czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Nie ma co ukrywać, są to projekty na olbrzymią skalę i zrzeszają masę fanów. Prześcigając ostatnimi czasy PewDiePie'a, zajął pierwsze miejsce pod względem subskrypcji w kategorii kanałów indywidualnych. Ale jak wyglądały początki jego kariery? Czy pochodził z bogatej rodziny, skoro rozdaje dzisiaj tyle pieniędzy? Czym zajmuje się dziś? Na te pytania postaram się wam dzisiaj odpowiedzieć. Na polskim YouTubie nie znalazłem żadnego filmu, który przedstawiałby historię MrBeasta, więc wpadłem na pomysł stworzenia tego materiału. A tak ogólnie to cześć. Ja jestem Karol, w internecie kryję się pod pseudonimem Miniutek i dzisiaj postaram się opowiedzieć wam historię MrBeasta na podstawie danych, które udało mi się znaleźć. Jimmy Donaldson, bo tak właśnie nazywał się MrBeast, przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w stanie Kansas, a dokładniej w mieście Wichita. Jego rodzice pełnili służbę wojskową, przez co często byli zmuszeni do zmiany zamieszkania. W dwa tysiące siódmym roku niestety rozwiedli się. Jimmy wraz ze swoim bratem Charlesem został ze swoją mamą. Swoją karierę w mediach społecznościowych rozpoczął w lutym dwa tysiące dwunastego roku, zaraz po tym jak przeprowadził się z mamą i bratem do miasta Greenville w Karolinie Północnej. Jimmy miał wtedy trzynaście lat. Jego przygodę na YouTube zaczynał nagrywając Minecrafta,
What's up, guys, and welcome to episode one.
Call of Duty czy online Pokémon Battle.
We, we have a problem here, okay? The only reason you're watching this video, you know, the trailer to my channel, is because you're not subscribed.
Kanał YouTube nazywał się wtedy MrBeast six thousand. Swoją przygodę z YouTube zaczynał na kiepskim, używanym laptopie, którego jego brat dostał na święta.
What is going on, guys? I just hit three hundred subscribers.
Od tego czasu MrBeast złapał obsesję na punkcie YouTube i baseballu, w którego bardzo lubił grać.
Hey you, subscribe.
Niestety jego początki nie były tak kolorowe. Algorytm YouTube nie wyłapywał wtedy młodego Jimmy'ego, więc postanowił on wtedy wymieniać się subskrypcjami metodą sub for sub, czyli subskrypcja za subskrypcję. Krótko mówiąc, ja daję tobie subskrypcję i ty mi. Wszystko fajnie, ale ani ty, ani ja nie mamy zamiaru więcej na nasze kanały wejść, więc jest to martwa subskrypcja. I poprzez to aktywność na kanale MrBeast sześć tysięcy była w tym czasie bardzo mała. Posiadając około osiem tysięcy subskrypcji, potrafił zdobywać po dziesięć wyświetleń na filmik.
Był bardzo nieśmiałym chłopcem, zwłaszcza gdy był młodszy. Nie lubił przebywać w towarzystwie z innymi, ale sama myśl o tym, że pewnego dnia zostanie youtuberem, wystarczyła, aby go uszczęśliwić. Już wtedy raz na jakiś czas pojawiały się filmy powiązane z PewDiePie'em, który już pod koniec dwa tysiące dwunastego roku posiadał około trzech i pół miliona subskrypcji. Dla przykładu, jeden z filmów MrBeasta posiadał tytuł Nienawidzę PewDiePie.
Wow. I can't believe you clicked on this video. I don't actually hate PewDiePie. I just want to see how many people would click on this video.
MrBeast po prostu chciał sprawdzić, czy ten film się kliknie i zdobędzie dużo wyświetleń. PewDiePie był wtedy na czasie i filmy z nim w tytule generowały setki tysięcy wyświetleń. Czas mijał, a MrBeast dalej nagrywał sobie czasem gry, czasem jakieś informacje, poradniki. Przy okazji wszystko, co udało mu się zaoszczędzić, inwestował w lepszy sprzęt. Najpierw był to nowy mikrofon,
What's up, guys? I just bought a new microphone, um, the Blue Snowball, for around sixty dollars off of Amazon.
następnie komputer, po dłuższym czasie nagrywania telefonem kupił aparat, monitory i tak małymi kroczkami szedł do przodu. Miał wtedy czternaście lat.
Used to make like a dollar a day. I saved up for months and I bought a microphone, way worse than this microphone. <laughs> And then uh, I saved up for like half a year and I bought a computer. And after like two years of just filming on my phone, I had a hundred plus thousand subscribers, but I still didn't have a camera because those things cost like a thousand bucks. Or I was stupid. I didn't realize you could buy like a G seven X for four hundred dollars. Um, so then I bought a camera. After that, I bought monitors for my computer, and I just kept going and reinvesting.
Gdy miał piętnaście lat, zdiagnozowano u niego chorobę Crohna. Jest to przewlekła choroba przewodu pokarmowego.
Basically, your intestines are inflamed, and because they're inflamed, you don't process food as well. So if I eat something, it would just go right through me, like literally within a day. And because it's so inflamed, it's like someone's just dragging like a knife across your stomach. So it's super painful.
Jimmy tego czasu był nieszczęśliwy. Niestety musiał on wtedy zapomnieć o baseballu. Skupił się wtedy tylko na YouTube. Postanowił on, że kiedy zdobędzie dziesięć tysięcy subskrypcji, to powie mamie, że zajmuje się tworzeniem filmów na YouTube. W dwa tysiące szesnastym roku wraz ze swoim przyjacielem Chrisem stworzył film pod nazwą Najlepsza intra na YouTubie. Tytuł był ironią, ponieważ intra wyglądały tak.
It's time for best intro.
Tak, było to głupie, ale film ten stał się wiralowy na tamten czas, a MrBeast mocno rozpowszechnił kanał. I od tego czasu MrBeast powoli nabierał rozpędu. W tym samym roku także MrBeast miał okazję świętować sto tysięcy subskrypcji na jego kanale.
Two more? One more? Oh, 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 I got it, I got it, I got it. Yes, yes, yes.
W tym samym roku, także jesienią, Donaldson porzucił studia na East Carolina University, aby rozpocząć pełnoetatową karierę na YouTube.
I never wanted to go to college. My whole goal in all of high school was to never go to college.
Jego mama nie była zadowolona i wcale tego nie pochwalała, a nawet postawiła warunek, w którym powiedziała, że albo Jimmy się uczysz, albo wyprowadzasz się z tego domu.
You can stay in the house if you go to school. If you don't go to school, you're gonna have to leave.
MrBeast nie miał na tyle środków, aby móc się wyprowadzić, więc postanowił po prostu nie mówić mamie, że przestał chodzić na studia.
But for me, I, I hate, I hate school. I hate it, I hate it, I hate it. I just wanna make YouTube videos. I didn't have the best grades in school. <laughs> My mom was just like, either you go to college or you move out. Like, you're not gonna live here and not go to college. Whatever. She wants what's best for me. She did it 'cause she loves me, but, but I didn't have enough money to move out. I wasn't making anything.
Yeah.
So I just didn't tell my mom. <laughs> And then I would act like I was going to college, and then I would like just sit in my car in the college campus and just work on videos or edit, or and then I'd come home and I'd be like, hey mom, college is great. And
Po jakimś czasie, kiedy MrBeast już zebrał troszeczkę oszczędności, powiedział mamie, że nie chodzi na studia, oblewa wszystkie zajęcia i następnego dnia się wyprowadza. Wtedy postanowił zająć się tylko YouTube'em.
it's a thousand dollar keyboard. Make it go boom.
W dwa tysiące siedemnastym roku MrBeast wpadł na pomysł filmu, w którym liczył od zera do stu tysięcy. Zajęło mu to czterdzieści godzin, a zyskał wtedy naprawdę sporą część widowni.
nine hundred ninety-nine. Uh, one hundred thousand. <laughs> Uh, uh, what am I doing with my life?
Pomimo tego, że to zadanie nie miało większego sensu, to był to wielki krok do przodu. Po pewnym czasie MrBeast, podejmując się współpracy z firmą Quid, postanowił nagrać film, w którym przekazał dziesięć tysięcy dolarów bezdomnej osobie.
This is not clickbait. I'm going to give a random homeless guy ten thousand dollars today. This is not my money. For example, this video is sponsored by Quid. Quid is a new app on iOS and Android, and it's pretty unique. You wanna take it? It's about ten thousand dollars. I'm not joking.
Po tej akcji zdał sobie sprawę, że bardzo lubi pomagać ludziom, więc kontynuował to.
I'm a YouTuber. I'm going around giving random people who need a thousand dollars, so.
A thousand dollars?
For two hundred dollars?
No, sir.
Oh, well, I guess you just have to keep it.
Are you serious?
Yes, this is good, good YouTube. Yeah.
W dwa tysiące siedemnastym roku także MrBeast opublikował około pięćdziesięciu filmów, co było małą liczbą w stosunku na przykład do roku dwa tysiące szesnastego, gdzie było ich aż około dziewięćdziesięciu.
I've been neglecting this channel. So far, there's been three hundred days in twenty seventeen, and I've only posted thirty-eight times.
Tym samym filmy na kanale MrBeast były coraz bardziej ciekawsze i przyjemniejsze do oglądania.
I'm going to attempt to sit underwater for twenty-four hours straight because counting to a hundred thousand wasn't hard enough. So we put a box underwater and we filled said box with air. And my goal is to sit inside said box, which is underwater, for twenty-four hours.
W dwa tysiące osiemnastym MrBeast stworzył wiele filmów, które bardzo rozpowszechniły kanał, a także widać w nich było to, że przenosi on kanał na o wiele wyższy poziom. Na pewno też bardziej szalony poziom.
All right, low gangsters. Last one of you to take your hand off this house gets to keep it. All right, guys, I have one hundred thousand dollars here. They're gonna have one hour to spend it. I called you all here. You know what we do. eleven grand, thirteen grand, or thirteen grand, something like that. Uh, the bank wouldn't let me get more cash, so you get gift cards. We have a thousand dollars in gift cards. All that you needed some help, so I just wanted to give you this.
Tak, i tego czasu bardzo popularne były na kanale MrBeasta filmy, w których donatował on streamerów olbrzymimi kwotami.
On my window, dog.
My uh, PayPal broke and I wanted to donate to you, so I, it's like the only logical thing to do is just come here. <laughs> Now, whatever game you play next, every kill you get, you, I'm gonna give you five hundred dollars.
All right,
Yeah.
I tą drogą pojawiały się na jego kanale konkurencje, w których uczestnicy mogli wygrywać spore sumy, przez co jego kanał szybciej się rozwijał.
Last person to leave this pit of money wins twenty thousand dollars. We have four people all with V R headset. Last one to remove it wins a thousand dollars for every hour they had it on. Guys, put your hand in the air. Now turn around and put it on the mini yacht. All right, last one of you to take your hand off this mini yacht keeps it. Look at this thing.
Wzięlibyście udział w takich odcinkach? Dajcie znać w komentarzach. Rok później Jimmy kupił sobie swoje pierwsze markowe ubrania, yy, i fajny samochód, jakim było B M W i osiem.
My income didn't go up like this over the years. It was like, <laughs> you know what I mean? Around that time is where I bought my first designer clothes, like shirts that cost a thousand dollars, which is stupid. And I even bought like a nice car back then as well, because I thought expensive materialistic objects made you cool back then.
Chyba zrozumiał to, że materialne rzeczy są fajne, ale są ważniejsze wartości. W tym roku MrBeast na walentynki wypełnił dla swojej dziewczyny cały dom kwiatami róży. Niestety byłej dziewczyny, Maddie Speedley. Hashtag Teamtrees. W tym samym roku dokonał także największego projektu ekologicznego, w którym MrBeast z okazji dwudziestu milionów subskrypcji miał zasadzić dwadzieścia milionów drzew, tak jak proponowała mu w tym czasie jego społeczność. Oczywiście nie własnymi rękoma, tylko z pomocą całego świata. Projekt rozpoczął się w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy MrBeast wraz z Markiem Roberem zorganizował akcję posadzenia dwudziestu milionów drzew. Nawiązana została współpraca wtedy z Z firmą Arbor Day Foundation, fundacją non-profit, która zobowiązała się zasadzić jedno drzewo za jednego dolara. dwudziestego piątego października MrBeast opublikował na swoim kanale film, w którym zachęcał do dotacji akcji posadzenia dwudziestu milionów drzew, a wyznaczony cel zdobycia kwoty dwudziestu milionów dolarów udało się już zrealizować dziewiętnastego grudnia. W akcję zaangażował się nawet sam Elon Musk, który przekazał jeden milion dolarów. Co ciekawe, nie był on darczyńcem numer jeden, ponieważ prześcignął go sam Tobi Lütke, założyciel firmy e-commerce do tworzenia sklepów internetowych Shopify. I nadszedł dwa tysiące dwudziesty rok. Pandemia, ograniczenia, wiele osób potraciło pracę, a MrBeast w tym czasie postanowił nagrać film, w którym pomagał osobom, które straciły miejsce pracy.
Hello and welcome to M B S N D News. This is my co-anchor Chris, and we just wanted to interview about the, you know, recent pandemic and see how you're doing.
Right as the economy started tanking, like my job laid off a third of the company in like one day, and it was out of nowhere.
Jeez. Wow. Wow.
I, we everything in our future became like immediately uncertain.
Okay, that's a lot to yeah. take in. We are just trying to help people and, and make their lives a little better. So we'd like to give you ten thousand dollars to make everything going on a little bit easier for you.
What?
Mm-hmm. Yeah. Uh,
For real? Yeah. Thank you so much, guys. That's super, super helpful. Like, for real.
Okay, hey, so we here at M B S N D C G D B Y News mm-hmm. would like to give you fifteen thousand dollars to cover your hospital bills.
Thank you guys so much. I really appreciate it. Thank you.
No problem. Uh, have financially and everything, things been good, or has the pandemic affected you negatively?
The pandemic has definitely affected us negatively. I got uh, laid off from my job. So
Pick a number between one and ten.
nine.
Do you think nine thousand dollars will help make your life better?
Yeah, I think nine thousand dollars would be amazing.
Well then, right after this call, I'm gonna wire you nine grand to try to make things a little less stressful for you.
Uh, thank you. Who are you?
Yeah, I actually, I, I make dumb YouTube videos.
Thank you. Thank you so much.
Na pomoc innym w tym filmie przeznaczył wtedy dwieście tysięcy dolarów. MrBeast Burger. dziesiątego listopada tego samego roku, wypożyczając na jeden dzień lokal, nagrał film, w którym założył on swoją pierwszą restaurację fast foodową. Burgery były za darmo i do tego jeszcze... A sami zobaczcie.
I opened up the world's first free restaurant. And if that wasn't enough, I also paid people to eat at my restaurant. Money for you, money for you, money for you, money for you. You better come get a Beast Burger. Welcome, what can I get you? All we have is burgers. We need four burgers. Guys, we're making our first customers wait. I'm sorry for making you wait. Here's a hundred dollars. Here's a burger. <laughs>
Po pewnym czasie kolejka aut do restauracji stanowiła dwadzieścia mil, co daje nam trzydzieści dwa kilometry. Jedzenia zabrakło, no i wtedy MrBeast musiał zacząć rozdawać same pieniądze. To wydarzenie dało początek sieci wirtualnych burgerów MrBeast Burger, a pierwszy milion burgerów udało się sprzedać w czasie mniejszym niż dwa miesiące. I restauracje te działają w następujący sposób. Jeśli mieszkamy na terenie Stanów Zjednoczonych, zamawiamy sobie burgera online, a dana restauracja z dodatkowym personelem nam go po prostu przygotowywuje.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku magazyn Forbes umieścił MrBeasta na pierwszym miejscu najlepiej zarabiających youtuberów, z zarobkiem wynoszącym aż pięćdziesiąt cztery miliony dolarów. To olbrzymia suma. Trzeba przyznać, że był to bardzo szczęśliwy rok dla MrBeasta, dlatego że w tym roku opublikował też filmy, które do dziś są najbardziej popularnymi filmami na jego kanale. Hashtag Teamseas. Tak jak w przypadku Teamtrees, jest to projekt zapoczątkowany przez MrBeasta, również z Markiem Roberem, mający na celu międzynarodowe oczyszczenie zanieczyszczonych rzek, plaż i oceanów. Celem projektu było uzbieranie trzydziestu milionów dolarów, gdzie każdy dolar miał oznaczać zebranie jednego funta śmieci, czyli około pół kilograma. Cel środków został osiągnięty dzień po dniu zakończenia zbiórki drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest to najbardziej wpływowy projekt porządkowy wszechczasów. I ten rok MrBeast rozpoczął od otworzenia swojej własnej marki ze słodkościami pod nazwą Feastables. Głównie są to czekolady. Czekolady, które można zamówić online tylko na terenie Stanów Zjednoczonych. Podobno nie posiadają glutenu. W czerwcu tego roku MrBeast przekazał trzy miliony dolarów na pomoc humanitarną Ukrainie walczącej z Rosją. Całkiem niedawno, bo, bo pod koniec lipca tego roku MrBeast wbił swoje wymarzone sto milionów subskrypcji. Zobaczcie, jak wyglądała jego reakcja.
So close. Oh my gosh, that was so, I was, wow, we did it. Oh, they're gonna throw confetti on me. We hit a hundred million subscribers. Let's go.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku na kanale MrBeast pojawiło się zaledwie czternaście filmów. Dlatego, że MrBeast postanowił rozwijać równocześnie także inne kanały, które posiada, takie jak MrBeast Philanthropy, MrBeast dwa, MrBeast Gaming i MrBeast Reacts. Więc możemy sobie podsumować wszystkie filmy, które wrzucił w tym roku. czternaście na kanale MrBeast, dziesięć na kanale MrBeast Philanthropy, czternaście na kanale MrBeast Gaming, cztery na kanale MrBeast dwa i aż trzydzieści trzy filmy na kanale MrBeast Reacts, co łącznie daje nam liczbę sześćdziesięciu jeden filmów w tym roku. Oczywiście nie licząc shortsów. No dobra, ale spytacie się, skąd on miał i ma tyle pieniędzy na nowe filmy? MrBeast mówi, że przez ostatnie dziewięć lat reinwestuje on swoje zarobki na rzecz nowych filmów. No dobra, ale z czego zarabia? No, zarabia on między innymi z wyświetleń na YouTubie, ze współprac, posiada swój własny sklep z odzieżą, posiada on swoje wirtualne restauracje MrBeast Burger i od niedawna posiada także sklep Feastables ze swoimi słodkościami takimi jak czekolady czy ciasteczka. Dzięki temu możemy oglądać coraz bardziej szalone filmy na jego kanale. Nie ma co ukrywać, że ich realizacja na dzień dzisiejszy to miliony dolarów, a MrBeast przyznaje, że na niektórych filmach traci.
I'm saying I made money, I spend money forever.
And
<laughs>
though you go from making money, spending money to making money, losing money <laughs> on, on some videos, right?
Yeah, on some videos. And then other videos have to make money to make up for it.
Right. But did you desire money like when you were younger at fourteen, fifteen?
Yeah. I've always want money so I can Make better videos so I can grow my channel.
Got it.
Yeah. But it's like, no, I mean, the type of stuff I do now is would have been unfathomable to anyone back when I was younger.
Yeah.
You know what I mean?
What was your relationship to money when you were growing up?
It's hard 'cause I don't wanna like overplay it. You know what I mean?
Sure. Yeah. Yeah.
It's not like I was like worrying where my next meal would come from, but we weren't, we weren't the most well off.
Yeah. Yeah.
Nie pochodził z bogatej rodziny. Warto wspomnieć również o YouTube'owych rekordach MrBeasta, jakimi są najszybciej zyskujący popularność film, który w niecałe czterdzieści osiem godzin osiągnął pięćdziesiąt pięć milionów wyświetleń. Jest to film z odtworzenia serialu Squid Game. Tego samego dnia wygenerował też największą liczbę subskrypcji uzyskanych jednego dnia, a było to milion czterysta tysięcy subskrypcji w ciągu dwudziestu czterech godzin. Całkiem niedawno MrBeast ogłosił swój związek z Theą Booysen, podczas gdy wybierali się na wakacje na Malediwy. I to była w wielkim skrócie historia Jimmy'ego Donaldsona, topowego influencera ze Stanów Zjednoczonych. Osoby, która dostarcza rozrywkę i pomoc innym. Jego działalność pokazuje także, jak duża potrafi być wartość pieniądza i mądrego posługiwania się nim. A teraz czekam na wasze opinie w komentarzach. No i oczywiście, jeśli film się spodobał, to zachęcam do polubienia, czy może nawet i zostawienia subskrypcji. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć!